Halo, halo ludzie, odbiór. Jeszcze podłączymy sobie. Włączę sobie zegarek do ładowania. Ok. Zobaczymy, czy ktoś tu dzisiaj się pojawi zainteresowany. Godzina dziewiętnasta. Zajadę do domu. Do domu będzie koło dwudziestej. Zjem coś, ogarnąć się i do spania. No tak, tak jedzie. Chłopak, dziewczyna. Nauka jazdy. Na okrągło jeżdżą, kursują, uczą się. W sumie ja to się nie uczyłem jeździć samochodem, tylko ja musiałem godziny wyjeździć. <laughs> I obyć się tak jakby w ruchu miejskim. To tyle potrzebowałem. I moja jazda samochodem to cyk, cyk. I się jechało. Niż wymyślicie. Dobra, co ja zrobię? Powolutku. Witam, witam. O samopoczucie pytam.
Czy wszystko w porządku? Mam nadzieję, że tak. Ja znowu do domu i tak. To do pracy, to do domu. Trochę zmęczony jestem, nie powiem. osiem godzin pracy było. Z dwadzieścia pięć tysięcy kroków trzasłem, dwadzieścia sześć tysięcy kroków w pracy trzasłem, bo w domu zrobiłem tam gdzieś rano na Orbitreku no, w okolicach czterech tysięcy. A teraz już trzydzieści tysięcy kroków, także aktywność dobra. Kalorie w aplikacji mam na poziomie około dwóch tysięcy. Zaraz przyjadę, coś sobie zjem, jeszcze więcej. Agusia, hej. Coś sobie zjem dodatkowo. Wydatek kaloryczny już patrzyłem, miałem dwa tysiące osiemset. Także jakbym zjadł pięćset sześćset kalorii, to jest ten deficyt kaloryczny zachowany. Ale do godziny dwunastej jeszcze przecież żyję i kalorie są spalane, jest energia wydatkowana, tak? Także gdzieś myślę w okolicach dzisiaj trzech tysięcy dwustu będzie wydatek kaloryczny zrobiony. No tak na spokojnie. Ale zmęczony jestem. dziewiątego maj. Dult będzie chyba. W maju będzie dult, ale to dult to taka duża impreza, wiecie, karuzele to, ale to jest tam taki chaos, taki krzyk, hałas, dużo ludzi. A drogo? Jejku. Tam tak drogo, że szok. <laughs> No, ludziska. Także zapraszam do subskrypcji kanału, kilka osób już jest. Zadawajcie pytania, chętnie odpowiem, wykorzystując ten czas jazdy do, do domu. Oczywiście dbając też o zachowanie ostrożności jak najbardziej. No tak jakoś muszę działać, bo jeszcze nie ma tego czasu, żeby działać, wiecie, poświęcać tyle czasu, ile poniekąd by się chciało na te działanie na YouTubie. Także no, co mogę, to robię. Mam nadzieję, że w jakiś sposób komuś coś pomagam. Filmy jakoś tam się nagrywa w miarę możliwości. Tak fajnie, żeby jeden, dwa filmy na kanał wpadały w tygodniu, to ta systematyczność jest utrzymywana, nie? Kanał się rozwija, nowe osoby subskrybujące są, stali widzowie są.
Jeszcze zrobię dobrą, dokończę tą redukcję, to wtedy będzie też zainteresowanie większe. Później już jak będzie ta redukcja zrobiona, sylwetka będzie fajnie, estetycznie wyglądać, umięśniona. Wtedy będę sobie trenował też, powiedzmy, bez koszulki. Dojdzie do tego jeszcze pompa mięśniowa, także sylwetka będzie wyglądać na dużą, gdzie nie będzie taka duża, jak niektórzy będą myśleli, ale będą może się interesować, bo powiedzą, o, wielki chłop. Nie wiem, dlaczego ludzie się interesują wielkimi chłopami, a sami tacy wielcy nie chcą być. A sami gdzieś używają, uważają, żeby, że być takim wielkim to będzie się kaleczniakiem. No bo taka jest prawda, nie? Ja cały czas informuję o tym, że są granice. Coś mnie ominęło? Nic. Agusia, nic cię nie ominęło. Jesteś prawie, że od początku. Musisz słuchać uważnie. Jak, jak nie będziesz słuchać uważnie, no to cię coś może ominąć. No tak, może cię coś ominąć. Ale tak to musisz słuchać uważnie. To cię nic nie ominie, na pewno. No i powiedzmy, że powiedzmy, że co? Powiedzmy, że Agusia wybiła mnie z myśli. Nie, no nie. Bo mówię, że cały czas powtarzam, że za dużo tłuszczu na ciele jest niezdrowo, za dużo mięśni mieć jest, też jest niezdrowo, bo to też jest wysiłek dla narządów, tak? Mięśnie muszą być ukrwione, dotlenione, to też serducho, reszta narządów innych też pracuje na wyższych obrotach. Szczególnie jeżeli no, robimy coś, jakąś pracę wykonujemy, czy coś zależy. To tak, żeby wszystko, wiecie, trzeba znaleźć, jak to się mówi, te złote miejsce, te, ten, ten środek taki komfortu, to co będzie dla naszego ciała odpowiadało najlepiej. Przy czym będziemy się, powiedzmy, dobrze czuć. Tak. I tu chodzi również o umięśnienie naszego ciała, jak i o zatłuszczenie. Dzisiaj dostałem jeden komentarz pod chyba tym najnowszym filmem, nawet nie wiem. Później zobaczę w domu, odpowiem na ten komentarz, że redukcja fajna, szacunek, Ktoś, ten traktor, traktor, tak? Szacunek ma ten widz dla mnie, ale żebym nie był jak patyk. No nie będę jak patyk. Jak patyk to ja już wyglądałem, powiem, w dwa tysiące dziewiętnastym, kiedy robiłem tą pierwszą redukcję, zszedłem do lekko ponad osiemdziesiąt dwa kilo i na twarzy już strasznie tak szczupło wyglądałem. Już sam zacząłem się sobie nie podobać i powiedziałem, nie, dobra, koniec, już nie robię redukcji, bo to już y, negatywnie wygląda, wyraz twarzy. Yy, sam już sobie się nie podobałem, aczkolwiek ta redukcja nie była dokończona, bo było jeszcze trochę tłuszczu do spalenia. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku fajnie ta sylwetka wyglądała i poniekąd, yy, w tym roku chcę coś takiego zrobić i później utrzymywać to, nie? Bo to nie było jeszcze nisko poziomu tkanki tłuszczowej, ja myślę tam może siedem, siedem, osiem procent tam było tkanki tłuszczowej. Także nie było, yy, bardzo nisko, niezdrowo. Te siedem osiem procent to jest dla mężczyzn dobrze, aczkolwiek też tu chodzi o, o, przy, o niskim zatłuszczeniu naszego ciała, chodzi też, żeby mieć dobre samopoczucie. Na to też zwracamy uwagę. I ja na tym, na tym też się skupiam. Wygląd, parametry, pomiary to jedno, ale samopoczucie ogólne to jest drugie. To jest poniekąd nawet też najważniejsze, bo nie dążysz do nie wiadomo jak mega fajnego wyglądu sylwetki, żeby komuś zaimponować w internecie, czy znajomym, czy gdzieś tam, tylko bardziej się skupiasz na tym, żeby mieć dobre samopoczucie. Jak już nawet nie jest ta sylwetka zrobiona taka mega sylwetka marzeń, a samopoczucie się zaczyna psuć, bo już jest nisko, dajmy tego tłuszczu, no to znaczy, że musisz spróbować znowu zacząć budować masę mięśniową i dopiero znowu redukcję. Także wiecie, to wszystko etapami. Budowa sylwetki, to wszystko jest etapami. To, to budowa sylwetki to jest jak budowa domu. Wszystko musi być robione etapami. I nie zawsze wszystko ładnie wygląda, ale jak już wykończysz tą budowę, już powiesz, dobra, budowa skończona, to wtedy co jest? Jak to moja córeczka mówi, wow, wtedy jest wow. O, o to chodzi. Także wiecie, takie pewne etapy trzeba przetrwać, przetrzymać, a później jest wow.
Także zobaczycie, kto będzie na kanale, będzie subskrybował, będzie obserwował, to będziecie wiedzieć, w którym momencie już jestem zadowolony. Kiedy już jest coś zrobione z mojego punktu widzenia dobrze, już są efekty, już jest to zadowolenie. Ale to nie jeszcze jest, to jeszcze nie jest ten moment. W niedzielę o godzinie siódmej rano pomiary ciała. Zobaczymy też, ile mam procent tkanki tłuszczowej, bo to z tych pomiarów wyniknie. Być może procent tkanki tłuszczowej obliczę sobie też z jakiegoś wzoru. Zobaczymy. Możecie sami jakiś wzór przygotować. Nie ma problemu. Wrzucicie na czacie wzór. Zapoznam się z informacjami, jak mam te pomiary zrobić. I się zrobi pomiary, obliczy się za procent tkanki tłuszczowej. I ważenie będzie także w niedzielę. Już Wam zdradzę, że mniej jak osiemdziesiąt osiem kilo. Mniej jak osiemdziesiąt osiem kilo jest. Może mniej jak osiemdziesiąt siedem kilo. <laughs> Nie no, od, po czterech tygodniach miałem trzy przecinek sześć kilograma mniej po czterech tygodniach. Także efekt jest dobry, bo prawie ten kilogram na tydzień, a kilogram to jest taki maks spadek wagi, jeżeli chodzi o redukcję, tak? Pół kilo minimum, kilogram maks. Oczywiście więcej też może spadać, ale nie w moim przypadku, bo ja nie mam dużo tłuszczu do zrzucenia. Edgar, no ruszanie się jest dobre, no dobrze mów, no masz, masz rację, no bo ruch jest bardzo ważny, nie? Ruch wspomaga redukcję, oczywiście. Na redukcji musi być ruch, bo jak nie będziesz się ruszać, to mięśnie nie będą pracować i będzie spalanie mięśni przez twoje ciało. Wiesz, o co chodzi. Także wiesz, jak to jest. Widzę, że coś się znasz na temacie. Widzę, że coś się znasz.
Tutaj sobie ktoś biegnie. A taka pogoda jest, nie? Raz słoneczko świeci, zaraz już się ubierzesz, idziesz biegać, a tu, a tutaj już deszcz ładuje. Taka dziwna pogoda, namieszane, pogmatwane, że szok. Dajcie spokój. Kto to widział? Takie rzeczy. No jeszcze jest jasno. O której żeście dzisiaj rano wstali? Dajcie znać. Ja chyba piąta trzydzieści już byłem. Już byłem rześki. Już byłem na chodzie. Idzie spać Agusia? Ja się pytam, o której żeście dzisiaj wstali, a Agusia idzie spać. No. Trochę za szybko, to tak powiedzmy z kurami idzie spać. To już tak kury zawijają się do spania. Stanisław, siemano. Co tam u ciebie? Miałem się do ciebie odzywać, bo nie wiem, weekend mi tak przeleciał, że szok. Ale ty musisz przycisnąć, Stanisław, chyba, chyba musisz zmniejszyć kalorie. Yy, bo nie wiem, jak to u ciebie wygląda. I trzeba patrzeć w wydatek kaloryczny, żeby mniej więcej gdzieś to... No, czas leci nieubłaganie, tak. Więc to jest masakra, nie? Tu byś chciał coś w domu zrobić, tu byś chciał coś na YouTubie, tu, o, tu auta sobie posprzątać, <laughs> nie, masakra. Jeść sobie zrobić, trening zrobić, a coś jeszcze pooglądać. Wiadomo, że pooglądać, coś posłuchać, jakieś ważne, mądre rzeczy, nie? Bo ja tam czasu na pierdoły nie marnuję. Mi to tam czasu szkoda. Ale tak patrzę u ciebie, Stanisław, waga stoi, nie? Chyba można, chyba można sto kilokalorii ująć. sto kilokalorii ująć, jeżeli to przestrzegasz, albo dorzucić aktywności. Trzeba się też temu przyjrzeć dokładnie. Musisz mi powyrzucać, poprzesyłać screeny z Samsung Health. Ty jak jedziesz, to lepiej daj se na wstrzymanie, bo kogo rozjedziesz, mistrzu kierownicy najlepszy z najlepszych. Najlepszy z najlepszych w okolicy. Nie martw się.
Nie martw się, bo widzisz, ja to tak tu korzystam z tego telefonu, tak jakbym miał włączoną yy, nawigację, nie? Jak jedziesz, patrzysz w nawigację tak samo. Wiesz, co jest ważne? Nie obsługiwać w czasie jazdy telefonu. A że zerkasz w telefon, to nie ma nic z tym złego, bo zerkasz również w nawigację, też możesz kogoś rozjechać. No ja tak nie uważam, że czerwone kurtki są dla gejów. Chodzisz w czerwonej też? Ze mną nic byś nie pokręcił. Widzisz? Czerwone auta też? Wszystko co czerwone to jest dla gejów, tak? Trzymam maks dwa i pół tysiąca kilokalorii, trzy treningi siłowe w tygodniu, plus spacery i jeden trening taki cardio. No to jest dobrze właśnie to. To jest dobrze. Tylko teraz trzeba zobaczyć, bo ty masz w okolicach tysiąc dziewięćset kilokalorii podstawową przemianę materii, to trzeba się temu przyjrzeć, czy, czy nie warto gdzieś te... No bo ty jednak nie masz taki też aktywny yy, tryb życia, nie? Teraz ci tam spacery doszły, ale jeszcze te sto kilokalorii można by, by uciąć. Ale to zobaczymy teraz na ten weekend, czy waga spadnie. Trzeba mieć rozum, jak się prowadzi, a nie patrzysz co chwilę w telefon. No dobrze. Każdy odpowiada za siebie. Nikogo nie przejadę, bo nie jadę w terenie zabudowanym. Nie ma co przeżywać. Zainstaluj sobie lektora, to ci te bzdury będzie czytał. No to widzisz, jak nie będziesz pisał bzdur, to nie będę czytał bzdur. Jak rozjadę kogoś, to ty jesteś winny, Dariusz. Jesteś winny. Będziesz musiał czuć się bardzo odpowiedzialny, bo piszesz bzdury i ja czytam i mogę kogoś rozjechać. Ja niestety raczej na uczelni czy w pracy siedząco, więc spacery albo trening to jedyna, jedyna aktywność. No i to jest właśnie mało. To jest tak powiedzmy mało, a mając te dwa i pół to masz sześćset kilokalorii.
yy, nadwyżki od podstawowej przemiany materii. To, to, także te sto kilokalorii można by jeszcze uciąć, ale to zobacz, zobaczymy teraz na weekend, nie? Ale bez tego ciężko by było. Aha. <laughs> Dobrze. Nikogo nie wjadę. Spokojna głowa. Szymon, do domu jadę po pracy. trzydzieści tysięcy kroków już wpadło. Dariusz, dzięki. Szeroko jest. Szeroko pobocza wysypane nawet kamieniami. Tutaj w Niemczech to tak dobre drogi. Aczkolwiek powiem wam, że tu zrobili taki, wcześniej był podjazd, przejazd pod przejazdem kolejowym i takie było zwężenie i zrobili wiadukt i powyskakiwały, nie wiem ile tutaj już jest czasu, cztery lata? Niech będzie ze cztery, może pięć lat. I powyskakiwały dziurki po zimie, to się zdziwiłem. Mówię, tutaj? Nowa droga? Co to jest droga trzy cztery lata? To jest nic. I powyskakiwały dziurki po zimie. Ale już są załatane, nie? Nie jak w Polsce, że jedziesz i dziura coraz większa, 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 większa. O, nie wiem, czy ja się tu tym moim moplikiem zbiorę. Ej, dał rady. No jeszcze dwa kilometry do domu, także chwilka i kończymy. Ale nie zauważyłem, żeby tam w tym miejscu co zawsze połączenie się straciło. Coś dzisiaj było lepiej.
Hmm. dwudziesta, dwudziesta pierwsza trzydzieści, pójdę sobie spać. Pewnie jutro też wstanę po piątej. Rozgrzeweczka, trening siłowy wpadnie, dzisiaj siłowego nie było, także sobie odpocząłem. A znowu jutro, pojutrze będzie trening siłowy. I tak dzisiaj rozkminiałem też, czy nie zrobić sobie jeszcze dodatkowego jednego albo dwóch planów treningowych, jednostek treningowych, bo mam trzy jednostki treningowe F B W, ale mogą być cztery, mogą być pięć, nie? Ola, jadę do domu. Że mam trzy jednostki treningowe i tak się skupiam, żeby te trzy sobie treningi zrobić w tygodniu na redukcji. W Polsce to takie drogi, że zawieszenie można urwać. No ja wiem, ja wiem, w moich stronach tak samo, nie? Ja jak tam nieraz, y, teraz jak się, no jak się zajedzie autem, ale jeszcze jak B M-ką, trójką zajechałem, kurde, to i to człowiek nieprzyzwyczajony po tych drogach jeździć, nie? To aż tak mi było szkoda tego samochodu, ja mówię, kurde, no wysiadam, biorę na plecy i idziemy. <laughs> Tak to było. Bo dzisiaj tak sobie, ja sobie pracuję i tak sobie rozkminiam, przemyślam niektóre sprawy, nie? I tak sobie myślałem, że ja przecież mam, potrzebuję, jeszcze mam, yy, wykroki nie robię, zakroków nie robię na nogi, wykroków. Być może jakieś inne jeszcze ćwiczenia, które miałem w okresie budowania masy mięśniowej, tutaj na redukcji nie wykonuję, to można mieć więcej planów. Możesz mieć cztery, pięć jednostek treningowych rozpisanych, ale skupiasz się, żeby zrobić dwie, trzy w tygodniu. To, że plan składa się z pięciu treningów, to nie znaczy, że pięć treningów musisz robić w tygodniu. Robisz sobie trening po treningu. Takie moje podejście na luzie, nie? Do treningu też. Dobra, ja kończę, bo dojeżdżam do domu. Dzięki wszystkim. Do następnego. Dużo szczęścia i zdrowia. Subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, oglądajcie filmy i udostępniajcie znajomym. Pozdrowionka.